Później drugie od... Siemanko, cześć! Witam Ciebie serdecznie na tym kanale. Q and A, kolejny odcinek. Dawno nie było Q and A, także dzisiaj zrobimy. Zadaliście pytania na grupce. Zapraszam serdecznie na Yurkosky Crew koniecznie. Ponad dwadzieścia cztery tysiące osób już tam jest. Pozdrawiam serdecznie każdego z osobna. Dziękówka za pytania. Polecimy sobie pierwszy odcinek z pytaniami z grupy. Drugi odcinek wrzucę za jakiś czas. Tam będą pytania z Instagrama. Na Insta również zapraszam. Lecimy. Jaki masz stosunek do ostatniego oświadczenia w związku z odwołaniem koncertu Kaliego? Jaki mam stosunek? Yy, słuchaj, no tutaj jakby nie wyobrażam sobie, żeby jakby mogło być inaczej, yy, jeżeli nie być yy, po stronie artysty, czytając to oświadczenie, czy też wypowiedź Kaliego. Jakby no tutaj sytuacja jest klarowna, nie? Więc nie wiem tutaj jakby co tutaj, jaki można mieć do tego stosunek. No, yy, zrobił dobrze, miał na uwadze bezpieczeństwo siebie i ziomeczków i, i tak dalej, ekipy i ludzi na koncercie i, i no też bym nie chciał brać w czymś takim udziału. Ty też byś nie chciał brać w czymś takim udziału. E, czasami się to zdarza, kiedyś bardzo często takie rzeczy się zdarzały, tak jak rozmawiam gdzieś tam e, z raperami, którzy już jeżdżą od lat. E, teraz na szczęście jest tego coraz mniej, no ale jeszcze czasami takie, takie rzeczy się zdarzają. Mam nadzieję, że mm, będzie to już marginalne i, i, i jakby no wszystko już będzie na takim poziomie profesjonalizmu, że no nie, takie sytuacje po prostu się zdarzać nie będą. Więc tyle. Kto następny w Y Studio na żywo? Opała już możecie oglądać. I ma go na żywo, więc już możecie obejrzeć tutaj syna słonia, jak to mówią. A kto następny? No mogę wam powiedzieć, że gadamy tutaj między swoimi, więc powiem wam, słuchajcie, no jest rzecz niebagatelna się wydarzy, bo mam nadzieję, że tutaj wszyscy, którzy oglądają ten odcinek, napiszą mi to też w komentarzu teraz, że na pewno znacie Fokusa Powierzchnie Tnące. I udało mi się namówić Fokusa na to, żeby to nagrał. I nagrał to, poleciał na raz i następny odcinek w piątek o szesnastej to będzie Fokus i Powierzchnie Tnące. Legendarny kawałek i no mega, mega się cieszę, że takie coś udało się zrealizować, także czekajcie na to. No i bardzo się cieszę, że ten odbiór tej nowej serii jest aż tak, aż tak miły i aż tak jakby zasięgowo duży i tak dalej. Cieszę się, że to oglądacie, że to zapętlacie i, i często mówicie, że te wykonania live bardziej wam siadają niż numery oryginalne. Co mnie bardzo cieszy, raperów również, chociażby z Fokusem o tym rozmawiałem i Fokus też przyznał, że po prostu daje to numerom nowe życie i, i, i siedzieliśmy tutaj, oglądaliśmy jego Powierzchnie Tnące i mówi, że kurczę, tak jak ten na ten numer zajawy już może gdzieś tam nie miał, no bo to są już lata, lata temu, tak teraz mu ona wraca i że mega sprawa, także super, że wspieracie, że szanujecie, że szerujecie to. Lecimy dalej. Czekamy na kolejne odcinki. Pozdro. A jak jesteśmy już w tej serii, to dajcie mi znaka tutaj, kto według Was najbardziej Was zaskoczył pozytywnie, kogo się nie spodziewaliście, a tak, a tak rozjebał.
Napiszcie proszę, całą playlistę Wam wrzucę tutaj też na dół, albo tutaj ona Wam wyskoczy. Jeżeli jeszcze nie widzieliście jakiegoś live'u, a nie jesteście przekonani do jakiegoś rapera, polecam obejrzeć, bo to, bo to potrafi dużo zmienić. Jakie jest Twoje marzenie z cyklu Niech się stanie i mogę spokojnie umierać? Paweł, wiesz co, kiedyś może odpowiedziałbym na to pytanie, że w sensie coś bym tam wymyślił, ale tak naprawdę na tym etapie życia to jest takie troszeczkę abstrakcyjne, bo nie ma czegoś takiego, po czym, wiesz, mógłbym umrzeć i, i powiedzieć, że to jest wow, że już jest wszystko skończone. Tak naprawdę teraz chciałbym, żeby to wszystko tak płynęło, jak płynie i, i żeby e, wszystkie aspekty życia były mega poukładane i żeby po prostu sobie szczęśliwie żyć. E, I to jest tak naprawdę najważniejsze. A jeżeli tak metaforycznie mówimy, że po prostu jakieś takie marzenie, no to chyba dalej to się nie zmienia. FIFA z Eminemem, e, czy też Eminem na żywo w Y-Studio, to by było coś, co, co, co by mnie wy, wywaliło z butów i bym sobie powiedział, że chyba kanał już można zamykać, nie? No ale to, no to widzisz, no to chyba jeszcze daleka droga do tego, co? Mateusz, czy warto było szaleć? Tak. Zawsze. I czy masz w planach zrobić kiedyś własny label? To byłoby, myślę, ciekawe. Mateusz, to pytanie wraca jak bumerang, a odpowiadam na nie, jakby nie będę powtarzał tej swojej gadki, którą gdzieś tam już wcześniej słyszeliście, że tak, że są plany, że możliwości, że to byłoby ciekawe i tak dalej, i tak dalej. To już było wszystko mówione i to dalej jest prawdą. Fakt, że ty, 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 tych zajęć nam nie ubywa, ciągle dochodzą nowe, więc to jakby nie, nie ułatwia no tutaj tego, żeby jeszcze taki duży projekt otworzyć. Ale wiesz, nad czym myślę i tu też wam, z wami się mogę podzielić, dajcie znaka w komentarzach, co o tym myślicie, żeby e, zrobić kanał e, drugi, e, chociażby pod nazwą Y Studio, e, gdzie będziemy wrzucać e, rzeczy mniej znane, gdzie będziemy e, promować mniej znanych, będzie to jakby kontynuacją No Name Alertu, e, czy też będziemy wrzucać numery zaprzyjaźnionych raperów z, z pierwszej ligi, czy też ogólnie z drugiej, czy z trzeciej, jakkolwiek by to nie brzmiało, e, którzy czasami mają rzeczy luźne, a nie do końca mają gdzie to wrzucić. I, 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 czas, i często rozmawiam z nimi i oni mają takie problemy po prostu, że to, to nie może pójść tu, nie może pójść tu, a, a czy zakładać nowy kanał, czy nie. Takie miejsce, gdzie po prostu będzie udostępnione jakby audytorium dla wielu osób i z podziemia, i z mainstreamu. Myślę, że to będzie ciekawe, dajcie znaka. Niech następnie będzie coś takiego, że tutaj z No Name Alertów będziemy wyłaniać, żeby ktoś tutaj raz na jakiś czas przyjechał do Y Studio i zrobił numer na żywo, który odcinek się pojawi później na kanale Yurkosky. No, to są fajne plany i myślę, że tutaj jest to do zrobienia e, tak naprawdę, mm, więc, więc odpowiadam Ci tutaj, wiesz, tak rozlegle. Mam nadzieję, że doceniasz. Lecimy dalej. Co myślisz o freestyle? Śledzisz? Będzie kiedyś jakaś relacja, na przykład z tegorocznego W B W? Radek i widać, jak oglądasz rzetelnie kanał Yurkosky.
Mordo, tu ci się teraz dla ciebie proszę, jako odpowiedź, pojawiają ci się odcinki, mój drogi, gdzie albo relacjonowałem Red Bull Kontrowersy w tym roku, gdzie możesz zacząć od zaplecza najlepszych freestyle'owców i, i no proszę, oglądaj. Po prostu, więc freestylem jakby już konotacje są. Prowadziłem już kilka bitew freestyle'owych, też możesz to zobaczyć na odcinkach, gdzieś tutaj linki ci powrzucam, więc trochę się tego dzieje. Wcześniej nie śledziłem freestylu, w momencie jak zobaczyłem go na żywo, w sensie śledziłem kiedyś, no jestem jakby za czasów Tetrisa, Muflona i tak dalej, Dużego P, to były czasy, kiedy to śledziłem mocniej, oglądałem gdzieś tam pierwsze walki na YouTubie i tak dalej. Później gdzieś przestałem tego, przestałem to śledzić. Wróciłem tak naprawdę teraz, kiedy zobaczyłem gdzieś jakąś jedną, drugą bitwę, na, trzecią na żywo i zobaczyłem, że to nie jest tak jak na YouTubie, że czasami po prostu wrzucasz w worek freestyle'owców, że tylko ej niunia i kurwa i yy, weź sprawdź to. Wystarczy pójść, zobaczyć i, i naprawdę takie bitwy, jeżeli są na poziomie oczywiście, no to a, a, a miałem szczęście brać udział w takich, gdzie był ten poziom, no to naprawdę to mega wygląda i, i tu już nie, nie chodzi o same rymy, ale o samą walkę psychologiczną i, i ruch sceniczny, kontakt z publiką, wiesz, jest wiele zależnych, których, które YouTube spłyca. I, i polecam każdemu się wybrać i, i od tego czasu jakby co, coraz więcej mam wspólnego z freestylem. Freestyle'owców przecież zapraszam, zobacz sobie i y, chociażby Edzia y, na żywo rapującego tutaj w studio, również tutaj rzucił freestyle, y, także tutaj też się link, link pojawi, więc y, tego będzie więcej. Filipek przecież u mnie również był, był czeski, także z tym freestylem y, jest wspólna nić, więc y, tyle, nie? Pozdro. Jakie jest twoje ulubione piwko? Zimne? Tak naprawdę. Nie, nie jest tak, że wiesz, że, że muszę mieć jakieś tam nie wiadomo jak wyjątkowe, ale jeżeli mogę, no to jakaś ipka cytrusowa, pan i pani na przykład. No piękna sprawa. Mikołaj Kapica, czy możesz zdradzić cokolwiek na temat płyty Łony i Webera? Jakie są twoje typy na następną edycję Młodych Wilków? Jaki masz stosunek do konfliktu Palucha z Redem i czy nie uważasz, że Paluch po raz kolejny robi jakąś małą, bezsensowną gównoburzę? Mikołaj, od początku. Pozdrówki w ogóle. Poznań. Hmm, czy mogę zdradzić cokolwiek na temat płyty Łony i Webera? No nie, nie mogę. Łona siedział tutaj i rozmawialiśmy sobie o, o gdzieś tam jakichś planach i ruchach i jakby no nie zawieszają y, Majka na kołek, więc na pewno coś się będzie działo, ale no wiesz, to jest Łona i Weber, stary. Wyobrażasz sobie, żeby coś powiedzieć i, i, i cokolwiek popsuć chłopakom? No nie wyobrażam sobie.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Mikosz, Weber,
Ja nazywam się Adam Zieliński, Łona.
a to jest klasyczna piątka. Aj!
Jakie są twoje typy na następną edycję Młodych Wilków? E, wiesz co, Mikołaj, tak naprawdę ciężko mi jest powiedzieć, bo wszystko zależy od punktu widzenia, czy patrzymy, czy nie wiem, osoby pokroju Schaftera, czy też osób, które wiesz, jakby, które wyszły w przeciągu roku i, i, i są już mocno znane i czy ich bierzemy pod uwagę, czy patrzymy na osoby powiedzmy z No Name Alertów, pokroju powiedzmy, nie? Takich mocno nieznanych, których fajnie było wywindować. Jeżeli tak patrzeć, no to tak naprawdę zapraszam poniedziałek, czwartek. Niezłe ziółka takie wyszukujemy tak naprawdę co stream. I, i tutaj mógłbym długo wymieniać. Pierwszych, którzy mi przychodzą do głowy, no to Dejlu, Bartek Koko, Shimi Szyms swojego czasu też rzeczy rzucał, Oki przecież jeszcze rzucał rzeczy, rzeczy jeszcze wcześniej na No Name Alerty, teraz już jest, widzisz, na poziomie, no to Oki chociażby takim młodym wilkiem, czemu by nie? Szybko tak teraz z myślami bym musiał się skupić, kogo jeszcze bym tak szybko mógł z No Name Alertów. B W C, również ciekawa postać. Suchy Mike, no to ale to już jest wiadomo, no był Symer również, teraz, teraz troszkę mniej rzeczy robi, ale, ale tak samo się wyróżniał. F D P, to samo. Wszystkich, których wyróżniłem na ostatnim podsumowaniu roku, tak naprawdę, którzy przez rok się pojawiali na streamach, no to są osoby, które spokojnie y, mają już umiejętności, żeby iść dalej, potrzeba im jeszcze rozpoznawalności. My dokładamy do tego cegiełkę, żeby gdzieś to szło dalej, a, ale potrzeba ciągle tego więcej, nie? Więc jeżeli patrzeć pod tym kątem, to powiedzmy te osoby, które tu wymieniłem, plus jeszcze kilka znajdę i spokojnie mogę kilka linków Wam wrzucić na dole, także sprawdźcie sobie wyróżnionych tutaj z No Name Alertów. Linki na dole, sprawdźcie sobie opis. A tam jeszcze chyba to nie koniec pytań, nie? No właśnie. Jaki masz stosunek do konfliktu Palucha z Redem? A, nie wiem, jakby może nie śledziłem tego konfliktu jakoś tam szczególnie, wiem tylko, że jakieś tam poleciały Poleciały słowa i, i w jedną stronę, i w drugą stronę. I tak naprawdę, czy tu jest jakaś bezsensowna gównoburza? No nie wydaje mi się, no Paluch nie od dziś rapował na koncertach to, co rapował. Myślę, że to też nie chodziło o jakieś takie grubsze nienawidzenie Reda, tylko bardziej wrzucenie go w worek właśnie tych raperów, którzy gdzieś poszli w jakąś taką dziwną stronę według Palucha. I tyle. I, i tak naprawdę, czy to jest jakaś gównoburza, no to już tam media, powiedzmy, to gdzieś tam później rozrzuciły. Wielkiej gównoburzy chyba z tego nie było, nie? No wiadomo, że to są dwie duże postaci i, i taki konflikt, że ktoś komuś coś odpisał, to zawsze ludzi gdzieś tam jara, ale, ale nie, nie doszukiwałbym się tutaj jakichś takich wielkich rozkmin, czy to jest bezsensowne, czy nie, no po prostu każdy powiedział, co myśli i tyle, nie? Mają prawo się nie zgadzać. Kiedy będą jakieś live'y z gościem, najlepiej producenckie? Hubert, mój drogi, live'y z gościem rapowe będą się pojawiać. Z Edziem rozmawiałem, Joda był ostatnio przecież również na streamie rapowym, więc już pomalutku gdzieś tam raperzy się otwierają na to, żeby, tych, żeby się pojawiać na tych streamach rapowych również, co, co mnie bardzo cieszy i, i będę się starał o takich więcej. A jeśli chodzi o producenckie, no to mordeczko, wakacje były, było dość ciężko złapać kogokolwiek, więc teraz mam nadzieję, że wróci rytm tutaj taki, że będziemy, mam tutaj kilku producentów przecież zaznajomionych z Trójmiasta, czy też z okolic, jak gdzieś my będziemy, czy też e, może ktoś przyjedzie, to na pewno takie streamy będą, z wieloma producentami rozmawiałem, e, pokroju Lanka, pokroju Hejza, z Mateo rozmawiałem również, że też takie coś możemy zrobić, także no jest kwestia logistyki. Będę starał się ich robi, robić jak najczęściej, myślę, że raz na dwa tygodnie powinno się coś takiego pojawić. Może jakaś wspólna nuta z panami na zdjęciu w Y Studio, Kamil. No to macie tutaj to zdjęcie, zobaczcie, no taka naprawdę mocna ekipa. Zachęcam do wbijania na Instagram w ogóle, jeżeli jeszcze nie jesteście. Macie tutaj linka. E, dużo ciekawostek możecie zobaczyć z innej strony.
E, chociażby takie właśnie backstage'owe zdjęcie, e, które jest poniekąd zapowiedzią meczu charytatywnego, który będziemy grali z raperzy kontra komicy piętnastego września w Gdyni. E, zachęcam serdecznie do wbijania na ten meczyk. Część ekipy, która jest na tym zdjęciu, się na tym, e, na tym meczu pojawi, więc pogramy sobie. I taka ekipa będzie w Trójmieście, więc zobaczymy, jak logistyka pozwoli. Fajnie by było zebrać tutaj e, jakieś takie niecodzienną kolaborację, żeby zrobili e, wspólnie jakiś połączony numer. Będę się o to starał i, i żebyście taką ekipę Avengersów mogli zobaczyć na Majku tutaj w studio. Ehm, także trzymajcie kciuki za to, nie? Do zobaczenia w Gdyni. Będzie jeszcze jakaś FIFA nagrana, czy coś przegapiłam? Tak, będzie, słuchaj. FIFA dziewiętnaście jakoś nie zawładnęła sercem moim e, i, i też to widać było po kanale, że nie, jakoś tej FIFA nie było za dużo, ale myślę, że z dwudziestką wrócimy. Zajaweczka wraca, więc e, zrobimy tak. Ja będę się też o to starał, żeby tych odcinków FIFA było więcej, żeby to było takie w formie wywiadu, ale jednak żebyśmy w tą Fifkę pograli. E, także e, trzymaj również kciuki, żeby do tego doszło. E, my zrobimy wszystko, żeby tak się wydarzyło. E, kochani, tyk, pyk, myk. Wszystkie pytania przelecieliśmy. Taki żarcik, wiesz. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o grupę. E, dziękówka za te pytania. Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej, piszcie tutaj w komentarzach, ja na nie albo odpowiem, albo dorzucę je do drugiego Q and A. Także dawajcie znaka. Dużo pytań Wam zadałem w tym odcinku, więc już będę kończył. Wydajcie znać też, jak rozkminiacie kwestie Y-Studio, odcinków i tak dalej, kanału. E, pogadajmy sobie o tym. Pozdrawiam Was serdecznie. Subskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I oglądajcie odcinki, moi drodzy. Bardzo dużo fajnych odcinków w ogóle wjechało ostatnio. Zauważyliście czy nie? Tatuaże, kurde, festiwale, klasyczne piątki, szaleństwo. Doz.